Gmina Jutrosin wzbogaciła się o nową turystyczną atrakcję. Dzięki współfinansowaniu z budżetu Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Gościnna Wielkopolska w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich nad Jutrosiński Zalew przeniesiono odnowiony wiatrak oraz wybudowano parking i ścieżkę pieszo-rowerową. Okolice Jutrosina to obszar, w którego krajobrazie wiatraki stanowiły bardzo ważny element.
I wiatr to będzie ładny
Obiekt, który stanął przy zalewie, przeniesiony został z pobliskiego Dubina.
Takiej miejscowości z Dubin, 4 km Jutrosina. Po prostu wiatrak ze starości się rozleciał. Nam go było troszeczkę szkoda. No i taki pomysł właśnie powstał, żeby zrobić ładny projekt na to. Przy pomocy Wielkopolskiej Gościnnej i oczywiście pana senatora Mariana Poślednika. No mamy taki piękny obiekt, który będzie służył mieszkańcom, jak pan widzi, że bardzo dużo jak na Jutrosin ludzi, dzieci, także bardzo, bardzo fajna sprawa.
Wiatrak od dnia otwarcia stał się prawdziwą atrakcją dla mieszkańców i gości.
No widać, ale kiepsko.
Z kilku poziomów jutrosińskiego wiatraka roztaczają się wspaniałe widoki zalewu, miasteczka i najbliższej okolicy. Nowy obiekt służyć będzie przede wszystkim jako platforma widokowa. Burmistrz Jutrosina ma nadzieję, że dzięki inwestycjom współfinansowanym z budżetu lokalnej grupy działania Gościnna Wielkopolska teren wokół zbiornika stanie się atrakcyjniejszy dla mieszkańców i gości.
Wszystko zależy będzie od inwencji organizacyjnych tutaj. My chcemy to na razie, otworzyliśmy to i chcemy to stopniowo doposażać. Tu jest wyspa, jest też i plaża, gdzie można pokąpać się. Chcemy, żeby wypożyczalnia była kajaków, rowerów wodnych. Wtedy to tak cała ta infrastruktura zadziała.
Dla poprawy infrastruktury turystyczno-rekreacyjnej w okolicy zalewu powstał nowy parking, a do samego wiatraka prowadzi powstała dzięki funduszom lokalnej grupy działania Gościnna Wielkopolska ścieżka pieszo-rowerowa. Prezes Stowarzyszenia Gościnna Wielkopolska Marian Poślednik ma nadzieję, że zmieni się funkcja tego miejsca.
Ja jestem optymistą, patrząc na to, jacy ludzie się tym zajmują. Są to jednak osoby, które żyją tutaj tymi wydarzeniami lokalnymi i chcą się angażować w rozwój właśnie w tych dziedzinach turystycznych, rekreacyjnych, kulturalnych. I to jest dobry prognostyk na to, że generalnie ta linia naszej strategii, jaką jest rozwój turystyki, sprawdza się.
Zagospodarowanie terenu przy zbiorniku wodnym w Jutrosinie to ważna inwestycja związana z rozwojem funkcji rekreacyjnych i turystycznych Gościnnej Wielkopolski. Realizacja inwestycji była możliwa dzięki współfinansowaniu w wysokości 380 tysięcy złotych z budżetu lokalnej grupy działania Gościnna Wielkopolska.